Są chwile milczenia, które ranią bardziej niż ostre słowa. Są odległości, które powstają bez kłótni, bez wyjaśnień i które pozostawiają niewidoczne ślady. Jak gdyby ktoś, kto do wczoraj mówił, że cię kocha, zapomniał o tobie. Ale co, gdybym ci powiedział, że to dystansowanie się niekoniecznie oznacza brak miłości? Że według Carla Junga w mężczyźnie zachodzą tak głębokie, nieświadome ruchy, że może cię kochać i nadal się dystansować? Czasami to, co wydaje się odrzuceniem, jest w rzeczywistości wewnętrznym załamaniem, którego on sam nie potrafi zrozumieć. A kiedy próbujesz zrozumieć, co zrobiłeś źle, być może patrzysz w złym kierunku, ponieważ to nie ty go odepchnąłeś, to on. W tym filmie zagłębimy się w męską nieświadomość, kierując się myślami Junga, aby zrozumieć, co czuje mężczyzna, gdy kocha, ale znika. Jeśli kiedykolwiek przez to przechodziłeś lub przeżywasz to teraz, weź głęboki oddech, ponieważ to, co zaraz usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki rozumiesz miłość i ciszę. Zarejestruj się teraz i zostań ze mną do końca. Ta rozmowa jest dla ciebie. I zaczyna się teraz. Jung powiedział, że prawdziwa miłość nie tylko budzi dobre uczucia. Ona również aktywuje najgłębsze cienie, które żyją w nas. Dla mężczyzny, który nigdy nie nauczył się patrzeć w głąb siebie, kochanie kobiety naprawdę może być równie przerażające, co fascynujące. I tu właśnie pojawia się konflikt. Czuje coś intensywnego, prawdziwego, ale jednocześnie staje w obliczu emocjonalnej lawiny, której nie potrafi kontrolować. To tak jakby miłość bez ostrzeżenia wyzwalała cichy alarm w jego podświadomości. Ten alarm może mieć wiele nazw. Strach przed poddaniem się, panika utraty kontroli, nieświadome wspomnienia porzucenia, stare nierozwiązane traumy. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, zaczyna kojarzyć głębię miłości z groźbą bólu, więc zamiast się zbliżyć, wycofuje się. Zamiast mówić, milknie. A ta cisza nie rodzi się z obojętności, ale z desperackiej próby ochrony siebie przed czymś, czego nie potrafi nawet nazwać. Wiele kobiet interpretuje to wycofanie jako brak miłości, ale w rzeczywistości to, co dzieje się w jego wnętrzu, to prawdziwe załamanie emocjonalne. Czuje się rozdarty między pragnieniem poddania się, a impulsem do ucieczki. Miłość, którą czuje, jest prawdziwa, ale strach również. I ten strach często wygrywa, ponieważ jest starszy, bardziej znajomy, bezpieczniejszy. Dla niego miłość wymaga czegoś więcej niż tylko siły woli. Wymaga odwagi emocjonalnej, a nie każdy jest na to gotowy. Kiedy mężczyzna się wycofuje, mimo że czuje miłość, stawką nie jest to, ile do ciebie czuje, ale jak bardzo może utrzymać to uczucie w ramach swoich emocji. I niestety wielu mężczyzn nauczono zaprzeczać swoim emocjom, kontrolować je, nie okazywać słabości.
Więc kiedy miłość sprawia, że czują się bezbronni, nie wiedzą, co robić, poza zniknięciem. Czy zdajesz sobie sprawę, jak bardzo to boli? Ponieważ podczas gdy ty za nim tęsknisz, on czuje się zdezorientowany. Podczas gdy ty szukasz odpowiedzi, on unika pytań. A w tym niedopasowaniu miłość jest stracona. Nie z powodu braku uczuć, ale z powodu nadmiaru cienia. Jeśli w jakiś sposób cię to poruszyło, napisz w komentarzach: kochał mnie, ale uciekł od siebie. To zdanie może znaleźć oddźwięk u innych kobiet, które tak jak ty próbują zrozumieć ciszę, która krzyczy zbyt głośno. Kiedy mężczyzna się zakochuje, nie widzi cię taką, jaka jesteś. Widzi to, co w danej chwili dla niego reprezentujesz. Jung nazwał to projekcją, nieświadomym mechanizmem, w którym umieszcza w tobie wszystkie cechy, których najbardziej pragnie, ale nie może znaleźć w sobie. Stajesz się lśniącym lustrem tego, co on idealizuje, silną kobietą, z którą chciałby być, czułością, której nie miał w dzieciństwie, zbawieniem, o którym marzy, aby znaleźć poza wewnętrznym chaosem, który go pochłania. I na początku ta projekcja jest uzależniająca. Patrzy na ciebie, jakbyś była schronieniem. Ale z czasem rzeczywistość zaczyna pokazywać, że ty też masz ograniczenia, ból, niepewność. I wtedy czar zderza się z człowieczeństwem. To, co było idealizowane, staje się realne, a rzeczywistość, dla kogoś, kto żyje w iluzji, jest przerażająca. Problemem nie jesteś ty, ale przepaść między kobietą, którą stworzył mentalnie, a kobietą, którą naprawdę jesteś. W tym momencie zaczyna się załamywać emocjonalnie. Nie dlatego, że go rozczarowałaś, ale dlatego, że jego projekcja zaczęła się kruszyć. Zdaje sobie sprawę, że prawdziwe kochanie ciebie wymaga czegoś więcej niż podziwu. Wymaga obecności, dojrzałości, wzajemności. I to go przeraża, ponieważ prawdziwe kochanie kogoś wymaga uczciwego spojrzenia na siebie, a wielu mężczyzn po prostu nie jest na to gotowych, więc ucieka, czasem powoli, stając się zimnym, odległym, zdezorientowanym. Innym razem wszystko naraz, jakbyś zrobił coś strasznego, gdy tak naprawdę wszystko, co zrobiłeś, to bycie człowiekiem, a on nie potrafi sobie z tym poradzić, ponieważ to nie od ciebie uciekł. Uciekł od siebie, od mm, siebie samego, od własnej niezdolności do podtrzymywania miłości, gdy fantazja już się rozwiała. Trudno to zaakceptować, gdy chcemy być naprawdę kochani, ale projekcja, którą stworzył, nie była dojrzałą miłością. Było lustrem jego niedostatku. A gdy lustro pęka, on się boi, ponieważ kochanie wymaga zaakceptowania niedoskonałości drugiej osoby i swojej własnej. Jeśli kiedykolwiek tego doświadczyłeś, napisz w komentarzach. Moje milczenie ma teraz wartość. To zdanie jest dla tych, którzy już zrozumieli, że nie muszą się już tłumaczyć tym, którzy uciekli od własnej prawdy. Są mężczyźni, którzy nie mogą znieść blasku całej kobiety. Nie dlatego, że jej nie podziwiają, ale dlatego, że u jej boku czują, że ich własna wartość maleje. To okrutne, ale prawdziwe. Miłość, gdy znajduje silną, skoncentrowaną, wrażliwą i świadomą emocjonalnie kobietę, może stać się zagrożeniem dla ego mężczyzny, który jeszcze nie zbudował własnej tożsamości, a im bardziej ona wydaje się silna, tym bardziej niestabilny czuje się on. Jung powiedział, że bez procesu indywiduacji, to znaczy bez prawdziwego stania się tym, kim jest, ze świadomością własnego cienia, mężczyźni mają tendencję do identyfikowania się z kruchymi maskami. Polegają na tym, kim wydają się być, a nie na tym, co naprawdę czują. Więc kiedy spotyka kobietę, która zna siebie, która jasno wyraża to, co czuje, która nie potrzebuje ciągłego potwierdzania, czuje, że traci kontrolę. Nie nad nią, ale nad swoim własnym wizerunkiem. Pytanie, które zaczyna prześladować jego myśli, brzmi, czy jestem dla niej wystarczający? Ale zamiast pracować nad sobą, wybiera ucieczkę. Zamiast dojrzewać, wycofuje się. Zamiast wzrastać, umniejsza się. Ponieważ prawdziwa miłość wymaga wzrostu, a ego chce pocieszenia. To właśnie w tej dynamice wiele kobiet zaczyna obwiniać siebie za to, że są za dużo. Za to, że powiedziały, co czują. Za to, że pokazały siłę. Za to, że nie zaakceptowały mniej niż na to zasługują. A to ciche poczucie winy jest pułapką, ponieważ nie wynika z prawdziwego błędu, ale z jego niepewności w twojej obecności. To nie ty przesadziłaś, to on nie potrafił sobie z tym poradzić. Ile razy zdarzyło ci się przygasić własne światło, aby utrzymać kogoś blisko? Ile razy ukrywałeś swoją inteligencję, trzymałeś intuicję dla siebie, milczałeś, aby nie urazić dumy człowieka, który w głębi duszy po prostu próbował chronić się przed poczuciem niższości, jakie obudziła w nim miłość. Zdarza się to częściej niż myślisz. I nie ma to nic wspólnego z tym, że jesteś zbyt trudna. Ma to związek z tym, że on nie jest gotowy do radzenia sobie z kimś, kto nie potrzebuje ratunku. Jeśli to przywołało ci wspomnienia, napisz w komentarzach: nie byłem świetny. To on był nieprzygotowany. To zdanie jest dla tych, którzy mają dość pomniejszania swojej duszy, aby dostosować się do strachu innych. Prawdziwa miłość nie jest dla tych, którzy po prostu chcą towarzystwa. Jest dla tych, którzy są gotowi stanąć twarzą w twarz ze sobą. A to wymaga odwagi. Jung powiedział, że prawdziwa miłość rodzi się, gdy człowiek przechodzi przez proces indywiduacji. Innymi słowy, gdy przestaje żyć dla zewnętrznej aprobaty, porzuca swoje maski i w końcu staje twarzą w twarz ze swoją własną prawdą. Człowiek, który nie przeszedł przez ten proces, nie może kochać w pełni. Kocha tym, co mu pozostaje, tym, co go nie konfrontuje, tym, co nie zmusza go do rozwoju. Dlatego tak wiele osób odchodzi od kobiet, które dotykają ich głęboko, ponieważ dotykanie kogoś głęboko jest również konfrontacyjne, a miłość, gdy jest prawdziwa, nie przynosi ulgi, wymaga obecności emocjonalnej, wymaga poddania się, Wydobywa na światło dzienne ukryte rany, nierozwiązany ból i wyraźnie pokazuje wszystko, co wciąż wymaga uzdrowienia. Prawdziwa miłość to proces transformacji, ale nie każdy chce być transformowany. I oto trudna prawda do zaakceptowania. On może nawet wrócić, ale tylko jeśli masz odwagę odbudować siebie, tylko jeśli pozwolisz umrzeć jego półżywej wersji, tylko jeśli porzucisz ucieczkę, dumę, strefę komfortu. Ponieważ miłość nie rozkwita tam, gdzie jest strach przed uczuciami. A jeśli zdecyduje się uciekać od siebie, możesz go już nigdy nie zobaczyć. Ale co z tobą? Czy będziesz tam, gdzie, kiedy lub czy on powróci? Czy będziesz czekać z sercem na uwięzi? Czy też wybierzesz pójście własną drogą? Czy nadal będziesz krążyć wokół okruchów, które zostawił? Czy zrozumiesz, że to, co zostało, nie było wystarczająco miłością, by zostać? Jego wycofanie mówi o wiele więcej o jego duszy niż o twojej wartości. I to jest coś, o czym musisz pamiętać za każdym razem, gdy wątpliwości próbują cię obwiniać. Problemem nie byłaś ty. To był jego brak struktury, która wspierałaby uczucia, które obudziłaś. Nie byłaś zbyt intensywna, ani zbyt wymagająca. Po prostu kochałaś z dojrzałością, której on jeszcze nie doświadczył. Więc przestań błagać o obecność kogoś, kto jest emocjonalnie nieobecny. Przestań czekać na wyjaśnienia od kogoś, kto nawet nie potrafi zrozumieć, co czujesz. Doceniaj tych, którzy zostają, którzy budują, którzy pokazują się nawet w trudne dni. Miłość to nie zniknięcie. Miłość to obecność. Jeśli to cię poruszyło, napisz w komentarzach: jestem moim domem. Kto chce zostać, budujmy razem. To zdanie jest dla tych, którzy mają dość biegania za kimś, kto nie wie, jak przy nim zostać. Wszystko, o czym dziś rozmawialiśmy, ujawnia coś głębokiego w związkach. Prawdziwa miłość nie opiera się tylko na uczuciach. Wymaga dojrzałości, obecności i odwagi. Kiedy mężczyzna odchodzi, mimo że ma dla ciebie uczucia, nie oznacza to, że zawiodłaś. Oznacza to, że jeszcze nie udało mu się utrzymać tego, co czuł. A zrozumienie tego zmienia wszystko. Jeśli kiedykolwiek widziałeś siebie w tych słowach, zasubskrybuj kanał. Ta przestrzeń jest dla ciebie, który jesteś zmęczony płytkimi wyjaśnieniami i szukasz prawdziwej jasności emocjonalnej. Tutaj każdy film to rozmowa dusza do duszy, a następny może poruszyć coś, czego jeszcze nie miałeś odwagi nazwać. Napisz w komentarzach zdanie, które w tym filmie najbardziej do ciebie przemówiło. Albo jeśli wolisz, napisz: dziś zrozumiałem, że nie chodzi o mnie. Słowa te są proste, ale niosą w sobie siłę kogoś, kto przestał obwiniać siebie za ciszę, która do niej nie należała. Zanim wyjdziesz, wybierz inny film z kanału, który porusza ten sam temat. Zdziwisz się, jak wiele jest jeszcze do zrozumienia w kwestii zachowań mężczyzn w związkach. Następny film jest już starannie przygotowywany. Dotrze do ciebie w odpowiednim momencie i może być dokładnie tym, czego potrzebujesz. Spotkamy się tam.